Księga Izajasza, rozdział czterdziesty pierwszy, część druga.
Oto zrobiłem z ciebie ostre brony, nowe, z zębami w dwóch rzędach, abyś młócił i miażdżył góry, a pagórki pociął na sieczkę.
Te słowa, które tutaj są przetłumaczone jako ostre brony, znaczą sanie młockarskie. Takie sanie przeciągało się po zbożu i one wykruszały ziarno. Te zęby żłobiły też ziemię. Bóg zapowiada, że w podobny sposób kiedyś zniszczy góry.
Będziesz je przesiewał i uniesie je wiatr, a burza je rozproszy. Lecz ty będziesz się radował w Panu, będziesz się chlubił świętym Izraelskim.
Bóg zrobi ten cud w obronie Izraela i Izrael będzie dumny, że ma takiego Boga.
Gdy biedacy i ubodzy szukają wody, a nie ma jej, gdy ich język usycha z pragnienia, ja, Pan, ich wysłucham, ja, Bóg Izraela, ich nie opuszczę.
Cały Izrael wiedział, co to jest brak wody. Izajasz też to wiedział, bo żył w gorącym i suchym klimacie.
Sprawię, że wytrysną rzeki na gołych miejscach i krynice wśród dolin. Obrócę pustynię w kałuże wód, a ziemię suchą w źródła. Zasadzę na pustyni cedry, akacje, mirty i drzewa oliwne. Zaszczepię na stepie razem cyprys, wiąz i pinię, aby widzieli i poznali, zważyli i zrozumieli wszyscy, że to ręka Pana uczyniła i że to stworzył Święty Izraelski.
Bóg zapowiada, że kiedyś na pustyniach sprawi, że wyrosną rośliny, które potrzebują dużo wody, że dostarczy wody pustyniom i ludzie, którzy będą to widzieli, będą widzieli, że to jest cud i że to Bóg Izraela za tym właśnie stoi.
Przedstawcie swoją sprawę, mówi Pan. Podajcie swoje dowody, mówi król Jakuba.
Te słowa są skierowane do bożków, które czczą ludzie. Bóg wzywa ich, żeby podali swoje powody, dla których mają władać ziemią i być przedmiotem czci.
Niech przystąpią i objawią nam, co ma się stać. Powiedzcie nam o rzeczach dawnych, co to było, abyśmy to wzięli do serca i dowiedzieli się, jak się one dokonały. Albo zwiastujcie nam o rzeczach przyszłych. Powiedzcie, co się stanie później, abyśmy poznali, czy jesteście bogami.
I uczyńcie coś, czy dobrego, czy złego, abyśmy z podziwem mogli to oglądać.
Bóg wzywa te bożki, żeby objawiły, co się stało w przeszłości, albo zapowiedziały, co będzie w przyszłości, żeby zrobiły to, co On robi, albo żeby uczyniły jakikolwiek cud, dobry lub zły, by dały jakiś dowód, że rzeczywiście są godne czci.
Oto wy zgoła niczym jesteście i wasze działanie nic nie znaczy. Obrzydliwy jest ten, kto was sobie obiera.
Bóg ocenia ludzi, którzy czczą bożki, które nie potrafią niczego zrobić. Tacy ludzie są dla Boga obrzydliwi i, i odrzuci ich od siebie.
Wzbudziłem na północy męża i przybył, na wschodzie słońca kogoś, kto wzywa mojego imienia. Zdeptał władców na błoto tak, jak garncarz ugniata glinę.
Tutaj Izajasz zapowiada nadejście króla Cyrusa, który wzywał rzeczywiście imienia Boga Izraela i zwyciężał innych władców.
Kto zwiastował to od początku, tak iż widzieliśmy, i dawno przedtem, tak iż mówiliśmy, ma słuszność? Lecz nie było nikogo, kto by to zwiastował, i nikt tego nie zapowiadał, i nikt nie słyszał waszych słów.
Teraz Bóg znowu zwraca się do bożków i mówi, że nie zwiastowały tych wydarzeń, które On zapowiada przez proroka Izajasza.
Ja jestem pierwszy, który to Syjonowi powiedział, oto oni. I dałem Jeruzalemowi zwiastuna dobrych wieści.
To Bóg zapowiedział nadejście króla Cyrusa poprzez Izajasza. Żaden z bożków nie wzbudził proroka, nie zapowiedział, co się stanie.
Lecz gdy spojrzałem, nie było nikogo, nie było wśród nich doradcy, który by na moje pytanie mógł dać odpowiedź. Oto oni wszyscy są niczym, ich uczynki to marność, ich bałwany to pusty wiatr.
Teraz Bóg mówi, że choć mówił do bożków, to one mu nie odpowiedziały. Są one po prostu nicością. Ich bałwany, ich wizerunki są jak wiatr. Są niczym, nie przedstawiają żadnej rzeczywistości. Tylko urojenia tych, którzy nie chcą uznać prawdziwego Boga.
Gdy strach cię ogarnie przed tym, co nieznane, gdy ciemność opadnie, a światła nie stanie, o Panu pamiętaj Jego świętych słowach, nie pozostanie sam, kto szczerze doń zawoła. Zwyciężył mrok.
Tak, Jezus zwyciężył mrok.
Pamiętaj, On zwyciężył mrok. Zwyciężył mrok.
Tak, Jezus zwyciężył mrok.
Pamiętaj, On zwyciężył mrok. Gdy wielcy tego świata na Jezusa warczą, gdy zły się ze złym brata, ze świętymi walczą, pociechy szukaj tam, gdzie Pan przebywa. Nie staraj się o życie, wszak to tylko chwila. Zwyciężył świat.
Tak, Jezus zwyciężył świat.
Pamiętaj, On zwyciężył świat. Zwyciężył świat.
Tak, Jezus zwyciężył świat.
Pamiętaj, On zwyciężył świat. Zabójcze się zdają ogniste kule złego, lecz świętych ochrania ręka Wszechmocnego. Kto mądry niech słucha i Bożą włoży zbroję, i niechby sam szatan dwoił się i kroił. Zwyciężył zło.
Tak, Jezus zwyciężył zło.
Pamiętaj, On zwyciężył zło. Zwyciężył zło.
Tak, Jezus zwyciężył zło.
Pamiętaj, On zwyciężył zło. Gadają o pokoju na prawo i na lewo, zło dobrem nazywają i cześć oddają plewom. Jezusa wspomnij, on grzechu nie zna wcale, od piasku się odwróć i stawiaj dom na skale. Zwyciężył grzech.
Tak, Jezus zwyciężył grzech.
Pamiętaj, On zwyciężył grzech. Zwyciężył grzech.
Tak, Jezus zwyciężył grzech.
Pamiętaj, On zwyciężył grzech. Zwyciężył mrok.
Tak, Jezus zwyciężył mrok.
Pamiętaj, On zwyciężył mrok. Zwyciężył świat.
Tak, Jezus zwyciężył świat.
Pamiętaj, On zwyciężył świat.
Zwyciężył zło. Tak Jezus zwyciężył zło. Pamiętaj, On zwyciężył zło. Zwyciężył grzech. Tak Jezus zwyciężył grzech. Pamiętaj, On zwyciężył grzech.